Przed chwilą rozmawialiśmy z maturzystką Martyną, a teraz porozmawiamy już z prawdziwym studentem. Naszym gościem jest Michał Konecki. Cześć, Michał.
Witam serdecznie.
I porozmawiamy o tym, co dla studentów najważniejsze, czyli wcale nie sesja, wcale nie legitymacja, wcale nie zniżki, a Juwenalia. Juwenalia 2013. Zresztą cały miesiąc maj to jest taki studencki miesiąc.
Dokładnie, może nie tyle co najważniejsze, ale wiadomo, jest to jakieś zwieńczenie tego trudu i znaczy nagroda za ten cały trud, jaki student wkłada przez cały rok akademicki w swoje studiowanie i mękę bycia studentem. Wiadomo, jest to ciężki temat. Cały studencki miesiąc maj jest jakby ideą stworzoną przez Porozumienie Samorządu Studentów Uczelni Poznańskich, tak zwany PSUP, który składa się z wszystkich uczelni publicznych i kilku niepublicznych. Jakby wyszliśmy z idei, aby działać złączeni, ale nie spięci, stworzyć dla tych studentów pełen pakiet imprez, wydarzeń kulturalnych, rozrywkowych, które pozwolą im jakby poczuć się nagrodzonymi.
Mhm. Jasne, skoro się dogadaliście, skoro się zjednoczyliście, to oznacza, że na przykład nie będzie wielkiego grillowania, że nie będzie Polibuda Open Air?
Nie, dokładnie wygląda to inaczej jakby. Zjednoczyliśmy się, aby działać na wielu polach tak naprawdę, nie tylko to są pola te typowo rozrywkowe, czyli imprezy, aczkolwiek jakby PSUP powstał na samym początku z ideą stworzenia jednych wspólnych juwenaliów, czyli jednego tego festiwalu muzycznego Juwenalia, który jest organizowany przez jakby największą ilość uczelni w Poznaniu.
Mhm.
Z kolei Wielkie Grillowanie, Polibuda Open Air, Agronalia, Ekonomalia, Medykalia, AWF-alia, no dużo jest tych imprez.
Mhm.
Są to imprezy poszczególnych uczelni wewnętrzne, które wchodzą jakby w skład tego studenckiego miesiąca maja, tak więc ten pakiet i ta oferta jakby jest bardzo szeroka dla studenta.
Nie wiem, czy słyszałeś, jak będzie wyglądało rozpoczęcie roku akademickiego 2013-2014. Chyba ktoś wziął z Was przykład.
Ja słyszałem, no jakby idea jednoczenia zawsze była piękną ideą i wspieramy ją, jesteśmy jak najbardziej za.
Okej, to co najbardziej jednoczy studentów?
Co najbardziej muzyka, można powiedzieć, że muzyka.
Muzyka. Muzyka, okej. Dobra, tak sobie ustalmy. Muzyka, o tej godzinie tak musimy mówić. Czterodniowa podróż po gatunkach muzycznych na sam koniec maja. Co to będzie?
Dokładnie, są 4 dni, czyli główny festiwal muzyczny Juwenalia, zwieńczenie całego tego studenckiego miesiąca maja. Line-up już powoli całkowicie jest prawie odkryty, jeszcze czeka nas kilka gwiazd do wyjawienia. Jakby codziennie dajemy tą dawkę emocji z kolejnymi gwiazdami.
Mhm. Kilkanaście godzin temu Big Cyc.
Kilkanaście godzin temu dokładnie wieczorem Big Cyc, dzisiaj kolejne dwie.
Mhm.
Z takich jakby bardziej znanych i ogólnie line-up jest bardzo fajny w tym roku, tak więc polecam wszystkim, nie tylko studentom, bo to nie tylko jakby studencka impreza, pojawić się na Juwenaliach. Mamy do zaoferowania przede wszystkim Brodkę, Górala, PZ, Wienio razem z Jamalem, Miąższ.
Mhm.
Zeus. Jest tego bardzo dużo.
Jeszcze, jeszcze. Indios Bravos, bracia Figofagot.
Indios Bravos, Bracia Figofago to jakby zjawisko typowo studenckie ostatnimi czasy.
Mhm. Jasne. Ray Wilson, bardzo poznański.
I dokładnie Ray Wilson, jakby jest to takie odwołanie się do klasyki, którą chcemy zaprezentować nie tylko młodszemu widzowi, nie tylko młodszej publice.
Jasne. Czterodniowa podróż po gatunkach muzycznych, wielkie gwiazdy, ale nie tylko wielkie gwiazdy pojawią się na scenie. Wielka giełda zespołów, przegląd dobrych kapeli, nie tylko z Poznania. Pierwsze wydarzenie, pierwsza odsłona tego przeglądu już za nami, kolejne 20 maja.
Dokładnie, kolejny 20, potem następna sobota 27 i wyjątkowo bodajże piątek, czyli 10 maj, ostatni koncert. Jest to idea, która powstała tak naprawdę na życzenie fanów Juwenaliów, na życzenie wszystkich studentów. Stwierdziliśmy, że chcielibyśmy dać im szansę wpłynąć na line-up na Juwenalia i mieć możliwość wyboru tak naprawdę zespołów, które życzą sobie, aby pojawiły się na naszym festiwalu. Jest to idea, która powstała tak naprawdę w styczniu, trwała przez kilka miesięcy. Była to specjalna platforma, na której studenci proponowali zespoły, które chcieliby zobaczyć na Juwenaliach. My potem te zespoły jakby zebraliśmy, przesłuchaliśmy, zaproponowaliśmy 30 kapelom wzięcie udziału w przeglądzie muzycznym. Wybraliśmy z tych 30 najlepszą dwunastkę i właśnie ona walczy w 4 koncertach o 4 miejsca na Juwenaliach.
Jasne. www.juwenalia.poznan.pl bądź Facebook, bądź Twitter, tam jeszcze więcej informacji. Cały czas naszym gościem jest Michał Konecki. Jak będą wyglądały tegoroczne Juwenalia? Coś nowego? Na pewno będzie wielka parada.
Dokładnie, zaczynamy jak zawsze z placu Adama Mickiewicza, tym wielkim pochodem juwenaliowym. Jest to jakby nasz stały punkt i coś charakterystycznego również dla Poznania.
Mhm.
Tam oczywiście następuje przekazanie kluczy, tak więc studenci oficjalnie otrzymują od pana prezydenta władzę nad miastem. Zaczynamy rządzić.
Mhm.
Następnie przechodzimy jakby na teren festiwalu. Tam poza samymi koncertami jakby jest jeszcze masa, masa dodatkowych atrakcji. Przede wszystkim jakby w strefie tej gastronomicznej, poza oczywiście napojami chłodzącymi i czymś tam do spożycia, można jak najbardziej wziąć udział w zabawie w naszej scenie klubowej.
Mhm.
Będą również w tym roku specjalnie dla studentów przygotowane zabawki imprezowe w postaci ściany wspinaczkowej, bungee ram i kilku jeszcze takich fajnych, fajnych motywów. No i dla tych, którzy jakby tęsknią za dzieciństwem, staramy się i uda nam się, będzie wata cukrowa.
Wata cukrowa dla studentów, no to jest chyba bardzo ciekawy pomysł, bardzo ciekawe rozwiązanie. Stadion AZS przy ulicy Pułaskiego. Za watę cukrową trzeba będzie zapłacić, ale za samo wejście na imprezę nie trzeba będzie płacić. To też swego rodzaju novum, bo większość miast, takie mam wrażenie, większość akademickich dużych ośrodków już za Juwenalia każe sobie płacić.
Parę lat temu stanęliśmy przed pytaniem, czy chcemy wprowadzić bilety dla studentów na Juwenalia i powiedzieliśmy sobie, że nigdy do tego nie doprowadzimy. Jest to jakby nasze credo i nie chcemy iść wzorem Warszawy, Krakowa czy też innych miast, które no, postanowiły coś takiego zrobić. Co prawda dzięki temu może jakby mają większe budżety, możliwe, że gdzieś tam z tym line-upem, oczywiście to jest kwestia gustu tak naprawdę, co komu się bardziej podoba, aczkolwiek jakby to jest naszym głównym zadaniem, aby dla studentów, to jest święto studentów przede wszystkim, to jest ich impreza, tak więc im należy się to za darmo, jak to się mówi, jak psu miska.
Jasne, nie idźcie tą drogą chyba, no i dobrze, że nie idziecie tą drogą. Jeszcze raz strona internetowa www.juwenalia.poznan.pl, bo tam, drodzy Państwo, mój faworyt, tam jest zakładka najczęściej zadawane pytania. Kto wymyślał te pytania?
<laughs> Nie mogę zdradzić.
Nie możesz zdradzić. No to ja ci...
Ale studenci.
Okej, zadam Ci pytanie właśnie z tej zakładki. Mam swój ulubiony nóż sprężynowy. Czy mogę go zabrać na Juwenalia? No to mogę zabrać swój ulubiony nóż sprężynowy, czy nie?
Teoretycznie nie.
Mhm.
I praktycznie również, aczkolwiek gdybyś jednak zdecydował się zabrać ze sobą taki nóż, no to nasza ochrona oraz osoby, które pilnują przy wejściu, na pewno wyłapią coś takiego i odbiorą ci.
To czego jeszcze nie można przynieść ze sobą na stadion przy ulicy Pułaskiego?
Na pewno własnego alkoholu szklanego, wszelkich materiałów wybuchowych, bądź też wszelkich rzeczy, które jakby zagrażają bezpieczeństwu na imprezach masowych. Można cały wyciąg jakby z tej ustawy sobie przeczytać, bo tam jest tego dużo.
Jasne. Michał Konecki, Juwenalia Poznań 2013. Cały maj tak naprawdę będzie upływał nam pod patronem, pod znakiem Święta Studentów. A na sam koniec czterodniowa podróż po gatunkach muzycznych. Tak się sami reklamują. Warto ich sprawdzać. www.juwenalia.poznan.pl, na Facebooku, na Twitterze. No i teraz jeszcze u nas w studiu Michał Konecki. Bardzo dziękuję za te informacje.
Dzięki piękne.
Widzę, że w naszym studiu już jest kolejny gość. Cześć. Były problemy z wejściem, ale się udało. Za chwilę, drodzy Państwo, o znanych z Poznania.